siedemnastego lipca, piątek, Kryspina Rogowska, witam i zapraszam na Teledzień. Amatorzy cudzej własności zatrzymani. Dwóch mężczyzn z województwa śląskiego odpowie za kradzież rowerów gokartowych. piętnastego lipca z ośrodka Słok skradzione zostały rowery gokartowe. Mężczyźni, wykorzystując nieuwagę pracownika hotelu, odjechali pojazdami. siedemnasto- i dwudziestojednolatek odjechali w stronę Łękawy. Ruszył za nim inny pracownik ośrodka, znalazł ich i nakłonił do powrotu. Tak też się stało. Amatorzy przygód rowerowych wrócili i oddali zabrane pojazdy, po czym zaczęli odchodzić. W tym momencie zostali zatrzymani przez funkcjonariuszy i trafili do policyjnego aresztu. Mężczyźni byli pod wpływem alkoholu i, jak tłumaczyli policji, chcieli się tylko przejechać. Teraz odpowiedzą za kradzież, a starszy z nich dodatkowo za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. Policja i sanepid ostrzegają, na terenie województwa łódzkiego pojawiły się bardzo niebezpieczne nowe dopalacze. Zażywanie tych substancji może okazać się śmiertelnie niebezpieczne.
W ostatnim czasie, i to właśnie na terenie województwa łódzkiego, dotarły nowe dopalacze, nowe substancje psychoaktywne pod nazwą E T A Z. Są bardzo niebezpieczne, ponieważ są sześćdziesiąt razy silniejsze niż morfina. Są zamiennikiem heroiny. Występują w postaci substancji czystej, takiej szarego proszku, ale również mogą być użyte jako wkład do e-papierosów, również jako środki wziewne, czyli donosowo. I jako w tej chwili no właśnie musimy zwrócić uwagę szczególną na to, że taka nowość się pojawiła. Są szalenie niebezpieczne, powodują spowolnienie akcji serca, tak zwaną bradykardię, powodują to, że źrenice stają się takie wąskie, szpilkowate. Więc bardzo apelujemy do wszystkich, żeby w ogóle nie używać żadnych środków, których się nie zna, ale że teraz właśnie jest ta nowość, więc szczególnie należy zwrócić uwagę na to, gdzie, z kim się spotykamy. Mamy pewne poluzowania związane z kowidem, więc jest okres wakacji, więc młodzież nie siedzi już w domu, wiadomo, że też się spotykają. I bardzo gorąco apelujemy, żeby jednak naprawdę uważać, bo to, że jest pandemia, to, że jest COVID, bo jednak ciągle jest, to nie znaczy, że dopalaczy też nie mamy, bo też je mamy. Więc taki gorący apel do wszystkich, że jest to taka nowość, żeby naprawdę nie ulegać pokusom żadnym i uważać na siebie.
To jest, to może być śmiertelnie niebezpieczny środek?
Tak, ponieważ powoduje, tak jak powiedziałam, spowolnienie akcji serca, powoduje to, że człowiek jest bardzo splątany, niewyraźnie mówi, w ogóle traci orientację. W związku z czym, jeżeli coś takiego w ogóle się stanie, oczywiście należy podać środek Odtruwający. Oczywiście należy zawiadomić jak najszybciej pogotowie ratunkowe, przejść do akcji ratunkowej, czyli ułożyć pozycja boczna bezpieczna to, tego delikwenta, no i jak najszybciej skonsultować się tutaj ze służbami ratunkowymi.
Bełchatowski Szpital Wojewódzki zakończył największą i najbardziej kosztowną modernizację od czasów budowy obiektu. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską i samorząd województwa podzielono na cztery etapy. Przede wszystkim szpital zyskał nowoczesne, w pełni wyremontowane sale operacyjne, w tym głównego bloku. Utworzono również szesnastołóżkowy oddział anestezjologii i intensywnej terapii. Prace budowlane wykonane w szpitalu kosztowały ponad dwadzieścia trzy miliony siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Pomieszczenia są nowoczesne, spełniające wymagania dwudziestego pierwszego wieku i wyposażone w nowoczesne instalacje i urządzenia medyczne. Sprzęt, który trafił do bełchatowskiego szpitala, kosztował ponad dziewięć milionów złotych. To między innymi ultrasonograf, ramiona C, wiertarki ortopedyczne, zestaw do laparoskopii i laparoskopowych zabiegów chirurgicznych, stoły operacyjne, aparat do terapii nerkozastępczej, kardiomonitory czy systemy ogrzewania pacjenta. Wartość dofinansowania projektu realizowanego w Bełchatowie z Unii Europejskiej to ponad dwadzieścia sześć i pół miliona złotych. Z samorządu województwa placówka na ten cel otrzymała blisko siedem i pół miliona złotych. W niedzielę w Bełchatowie rozegrane zostaną zawody Triathlon Energy. To największe wydarzenie sportowe w naszym mieście od czasu wybuchu epidemii. Organizatorzy informują, że w związku z zawodami będą utrudnienia w ruchu. Triatlon to dyscyplina wymagająca zarówno umiejętności, jak i wytrzymałości. Składa się z trzech etapów: pływania, kolarstwa i biegu. Zawody rozpoczną się o godzinie ósmej trzydzieści na akwenie wodnym Słok, gdzie zawodnicy pokonają etap pływacki, a następnie ruszą na trasę rowerową i trasę biegową. W związku z tym od ósmej trzydzieści do trzynastej trzydzieści zamknięta dla ruchu będzie droga wojewódzka czterysta osiemdziesiąt cztery na odcinku Rząsawa-Słok-Młyn do skrzyżowania w Dąbrowie. Od godziny dziewiątej do godziny trzynastej trzydzieści całkowicie zamknięty dla ruchu będzie pas drogi czterysta osiemdziesiąt cztery do ulicy Armii Krajowej oraz Staszica od Gotla do Okrzei, ulica Okrzei i Kwiatowa, Kaczyńskich oraz Plac Narutowicza. Od dziewiątej trzydzieści do czternastej trzydzieści nie przejedzie się ulicami od Czyżewskiego do Wiosennej oraz ulicą Kaczyńskich. W tym dniu będą również zmiany w rozkładach M Z K, a kursy Nawa w Szkowiznę dziewiętnastego lipca zostaną odwołane. W trzydziestej drugiej kolejce Fortuna Pierwsza Liga G K S Bełchatów uległ Miedzi Legnica zero do trzech. Gole padły w pierwszej połowie w dziewiętnastej, dwudziestej pierwszej i dwudziestej czwartej minucie spotkania. Po tym meczu bełchatowianie spadli w tabeli ligowej na czternastą pozycję. Od strefy spadkowej dzieli ich jedynie Olimpia Grudziądz. Na odrobienie punktów i oddalenie się od strefy spadkowej brunatni mają szansę już w niedzielę o godzinie dwunastej czterdzieści przed własną publicznością zmierzą się z Puszczą Niepołomice. W dzisiejszym teledniu to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się już żegnam, przypominam o naszych weekendowych powtórkach, a najświeższe informacje w poniedziałek. Zapraszam.